Trzeci dzień spotkania młodych w Wołczynie. Środa. Upłynie nam pod hasłem choroby. Po wczorajszym jej zdiagnozowaniu będziemy mogli jej się dzisiaj dokładniej przyjrzeć. Wieczorem, zamiast wieczornego koncertu, odbędzie się nabożeństwo pokutne, podczas którego każdy z nas będzie mógł przyjąć sakrament nawrócenia.
Zobacz, że to wejście, które przed chwilą miało miejsce, nie było przypadkowe. Bo na tym spotkaniu nic nie dzieje się przypadkowo. Zobacz, że dzisiaj możesz odkryć pewną prawdę, że jesteś chory. I wiesz, co jest twoją chorobą? Grzech. Grzech jest naszą największą chorobą. I wiecie, do czego ta choroba prowadzi?
Do śmierci. Zobacz. Tak kończy każdy, kto żyje w grzechu. Mało tego, tak wyglądasz dzisiaj. Taka jest twoja sytuacja. Jesteś w tej trumnie. Jeżeli dzisiaj żyjesz w grzechu, to jesteś jak trup. Zobacz, jak wygląda trup. Tak wygląda trup. Nie musisz wstawać. Spojrzyj w swoje serce.
Ja mam tylko godzinę piętnaście na konferencję. Jeżeli wy będziecie pół godziny bić brawo, zostaje mi tylko czterdzieści pięć minut, się nie wyrobię, dobra? Okej? Zrozumiałem, bijcie sobie brawo. Kochani, Kościół ma władzę odpuszczać grzechy. Ludzie się na to buntują. Mówią, nie, ja chcę iść na łąkę, ja nie chcę mówić jakiemuś drugiemu facetowi moich grzechów, z jakiej racji. A ja wam chcę powiedzieć właśnie, że Pan Bóg pozostawił tą moc, władzę odpuszczania grzechów właśnie Kościołowi. I gdzie indziej tego nie ma. Kościół katolicki ma taką łaskę, że my możemy sprawować sakrament pokuty i pojednania. I czym jest ten sakrament? To jest sakrament nawrócenia. Czyli do niego przychodzą ludzie po diagnozie, którzy wiedzą, że zgrzeszyli. Jesteś święty, nie popełniasz grzechów. Większość Zachodu uważa, że nie popełnia grzechów. I to jest straszna robota demona, że oni myślą już, że nie popełniają grzechów, a je popełniają. To jest również sakrament pokuty, czyli ja chcę pokutować. To nie ma być coś przyjemnego, nie musi. To jest sakrament, kiedy ty idziesz się uniżyć. Zgrzeszyłeś, zrobiłeś źle. Chcesz wrócić, ale to jest też pokuta. Jest to sakrament spowiedzi, czyli wyznanie grzechów, czyli jest potrzeba, żebym ja te grzechy powiedział. Przebaczenia i pojednania. Czyli Pan Bóg przychodzi, aby robić naprawdę cudowne rzeczy.
Czy waszym zdaniem ciężko jest znaleźć w sobie chorobę?
No myślę, że ciężko.
Najlepszym sposobem na to, żeby się od niej uwolnić, jest spowiedź.
Nabożeństwo pokutne. Myślę, że to jest taka jak gdyby dla mnie przynajmniej odnowa ducha. Ja chciałabym się w tym odnaleźć, ale trudno mi jest y, przezwyciężyć y, siebie, y, swoje wady i, i, i myślę, że, że y, kapucyni i, i ludzie, którzy tutaj są, pomogą mi jak gdyby Oczyścić się z tej choroby, tak?
Niesamowicie trudno jest zdiagnozować to, co nas dokładnie boli, skupić się nad tym, a, aby to wyleczyć.
O ile zauważyć chorobę u siebie nie było ciężko, to naprawdę ciężko jest się do niej przyznać i zacząć z nią walczyć, bo mimo tego, że zdaję sobie sprawę, że wszyscy jesteśmy chorzy, to praca nad samym, samym sobą jest naprawdę trudną rzeczą.
Grzech dotyka nas również w takim znaczeniu społecznym i dlatego pragniemy celebrować, przeżywać to pojednanie z Panem Bogiem, z Kościołem i z samym sobą właśnie we wspólnocie.